W miniony weekend szesnastego i siedemnastego lipca do bielawskiego skateparku przy Parku Miejskim zjechały się tłumy fanów oraz zawodników jeżdżących na deskorolkach. To już dziewiąta edycja turnieju skate'owego, który z roku na rok zaskakuje i przyciąga ludzi nie tylko z naszego regionu. Czym jest Lines of Bielawa?
Jest tak naprawdę festiwalem połączonym z zawodami jednymi z największych w Polsce. Zjeżdża się tu tak naprawdę z całej Polski masa ludzi, deskorolkowców i też osób niezwiązanych z deską i mnóstwo osób z, tak naprawdę z Europy. Dużo Czechów zawsze gościmy, Słowaków. No także taki festiwal połączony z deskorolką. Wszystko, co kto lubi tak naprawdę. Poziom na zawodach jest bardzo wysoki. Akurat jeżeli chodzi o system zawodów, wymusza on troszkę taką zachowawczość, ale i tak, i tak poziom jest utrzymany. Kto dzisiaj tak naprawdę w, tym, w ten weekend nie mógł się tu znaleźć, zapraszam za rok, bo będzie na pewno bardzo dobrze.
Aj. No i co? Kto? Aj, dziadzia.
Na desce jeżdżę już y, tak około dwa lata lub trzy, nie pamiętam. Bardzo mi się tu podoba, jest ogólnie klimacik, lubię takie eventy. Można upaść, rozbić sobie głowę o, o kant rampy.
Teraz jest chillowanko, podbijajcie do...
Ale ja o tym nie myślę.
Deskorolka to nie jest sama, nie wiem, deska, drewno i traki, kółka, tylko to jest też cała jakby, nie wiem, społeczność deskorolkowa, można powiedzieć, bardzo fajni ludzie.
Honza na gołej klacie, bez oporu atakuje i backside fifciaczek.
Deskorolka to też podróże, dzięki właśnie deskorolce, nie wiem, byłem wszędzie, nie wiem, w wielu, wielu, wielu krajach za granicą i tak dalej, no jakby, no wydaje mi się, że to fajna rzecz dla, nie wiem, młodych ludzi.
Oleczka i Froniu na rureczce, tak jest. I Fronio na mureczku.
Bardzo mi się podoba forma y, tych zawodów, bo jest inna niż wszędzie indziej.
Honza teraz pojedzie.
Wydaje mi się, że bardzo fajne zawody. Tutaj wiele ludzi przyjeżdża z całej Polski i jak co roku Bielawa trzyma poziom i tylko tak dalej.
Poczekaj, poczekaj chwileczkę.
Lines of Bielawa to wspaniała inicjatywa, która wyciąga z domu młodych ludzi, inspiruje i motywuje do ciągłej pracy i samodoskonalenia. Kolejna edycja będzie już dziesięcioleciem festiwalu, więc Bielawę czeka na pewno coś wielkiego.